Sobotni wieczór przy Łazienkowskiej w Warszawie w 21. kolejce PKO Bank Polski Ekstraklasy. Legia gra z Puszczą Niepołomice. Gospodarze są oczywiście faworytem tego starcia, ale w trzech dotychczasowych meczach w Ekstraklasie pomiędzy tymi drużynami zawsze padały remisy. Legia nigdy z Puszczą jeszcze nie wygrała. No i może dlatego od samego początku miejscowi ruszają do ataków. Max Ojedele uderza obok słupka. Pierwsze minuty bardzo mocne w wykonaniu legionistów. Puszcza ma problemy, żeby wyjść nie tylko z własnej połowy, ale i własnego pola karnego. Jurgen Elitim znakomicie przyjął piłkę, uderzył mocno, ale minimalnie niecelnie. Kevin Komar byłby bezradny, ale futbolówka zatrzymała się na słupku, a to są właśnie te problemy Puszczy. Teraz Marc Gual i znowu obity ten sam słupek. Znowu zabrakło centymetrów, aby piłkarze z Warszawy objęli prowadzenie. Pierwszy kwadrans naprawdę mocny w wykonaniu Legii. I jeszcze raz Gual ładnie piętą na prawą stronę do Morishity. Jest tutaj Morishita, dogranie do Guala, ale jest Kapustka, Bartosz Kapustka w 15 minucie trafia do siatki i Legia prowadzi. Kibice, którzy są na trybunach, mogą świętować, mogą się cieszyć. Legia Warszawa jak najbardziej zasłużenie obejmuje prowadzenie z Puszczą Niepołomice, no bo tą przewagę w pierwszych minutach gospodarze mieli naprawdę ogromną. Ósme trafienie Bartosza Kapustki w tym sezonie. Legia to też drużyna, która w Ekstraklasie strzela najwięcej goli właśnie w pierwszych połowach. No i próbuje w następnych akcjach. Tym razem uderzenie Morishity obronione przez Kevina Komara. 18 minuta spotkania. Marc Gual przed polem karnym. Gual jeszcze raz z dystansu, tym razem prosto w bramkarza z Niepołomic. Mnóstwo pracy miał Kevin Komar. Znów jesteśmy pod jego polem karnym. Paweł Wszołek do Ziółkowskiego. Jest tutaj Steve Kapuadi. I Kapuadi kończy tę akcję, ale jak ładnie się obrócił. Wziął sobie rywala na plecy. A w tej sytuacji to nie Wszołek, a Ziółkowski będzie miał asystę. Dosyć przypadkową, no ale to wykończenie akcji już absolutnie przypadkowe nie było. Kapuadi jest w fenomenalnej formie. Szkoda dla Legii, że musiał w tym meczu przedwcześnie opuścić boisko po tym, jak zderzył się z kolegą z drużyny i rozbił nos. Raz jeszcze Bartosz Kapustka nad poprzeczką i oglądamy już fragmenty drugiej połowy. Legia prowadzi do przerwy 2-0, a po przerwie powinna wyżej, ale Marc Gual nie oddał celnego strzału na bramkę.
I wychodzi Legia z kontrą, bo w kolejnych minutach Puszcza próbowała atakować, ale też się odkryła. Jest Morishita, Morishita dogoniony przez Artura Kraciuna. I pan Wojciech Myć pokazuje Kraciunowi czerwoną kartkę za faul na zawodniku wychodzącym na czystą pozycję. A więc to by oznaczało, że od 58 minuty Puszcza musi grać w dziesiątkę, ale mamy analizę VAR. I sędzia zmienia swoją decyzję. Czerwona kartka anulowana. Faulu Kraciuna na Morishicie absolutnie nie było. Były natomiast kolejne kontrataki w wykonaniu Legii. Tym razem Paweł Wszołek wyszedł z piłką. Świetnie podał. Jest tutaj Kacper Chodyna. Chodyna może zrobić wszystko, ale kończy to w najgorszy możliwy sposób. Bardzo szybko oddaje strzał prosto w Kevina Komara. Dobra interwencja bramkarza, właściwie dobre ustawienie bramkarza Puszczy, który zażegnał niebezpieczeństwa. Puszcza też próbuje Michalis Kosidis, był bliski zamknięcia tej akcji. Bardzo ładnej akcji Kraciuna zabrakło tutaj pewnie gdzieś z pół metra, aby napastnik Puszczy strzelił kontaktowego gola. I jeszcze raz Puszcza już w samej końcówce z tego centrostrzału wychodzi tak naprawdę bardzo niebezpieczna sytuacja. Vladan Kovačević nie sięgnął piłki, ta odbiła się od słupka i wyszła w pole. Wynik się już nie zmienia. Legia Warszawa po bardzo dobrej pierwszej połowie i trochę gorszej drugiej jak najbardziej zasłużenie wygrywa z Puszczą Niepołomice. No i jest to, jakbyśmy na to nie patrzyli, historyczny wynik, bo Legia po raz pierwszy w historii wygrywa na poziomie Ekstraklasy z Puszczą Niepołomice. Potrzebowała do tego 4 meczów. Dzięki temu legioniści na czwartej pozycji w tabeli, do Jagiellonii tracą w tym momencie 2 punkty, do Rakowa 4, do Lecha 5, no a Puszcza Niepołomice na miejscu spadkowym na pozycji 16. Legia Warszawa, Puszcza Niepołomice 2-0.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.